Kreatywność i elastyczność.
Indywidualizm i profesjonalizm.
Ten program pozwala poszerzyć i rozwinąć zainteresowania osób młodych. Udział w programie pozwoli mi rozwinąć pasję,
Uniwersytet Najlepszych dał mi bardzo dużo doświadczenia, ogromny wzrost wiedzy. Dzięki niemu mogłam poznać wspaniałych ludzi, którzy mieli ogromną wiedzę i z wielką chęcią mi ją przekazali. Program Uniwersytet Najlepszych poleciłabym każdemu, ponieważ zajęcia są indywidualne i uczymy się na nich tego, czego najbardziej byśmy chcieli. Pozwala to
znaleźć dziedzinę, w której po prostu czuję się dobrze jako osoba rozwijająca swoje zainteresowania. Humaniści, nie martwcie się, dla Was też jest miejsce.